Tak, my działamy na terenie Białegostoku i na terenie gminy Supraśl, dokładnie w Sobolewie, na boisku przy szkole w Sobolewie. Działamy tam już od dwa tysiące szesnastego roku. Yy, mamy tam dzieci z Grabówki i z Sobolewa. Tam się kręcimy, że tak powiem, w okolicach siedemdziesiątki dzieci yy, z tamtych dwóch miejscowości. Też dojeżdżają do nas yy, z Ciasnego, trochę z Ogrodniczek, yy, więc, więc tak to wygląda. Prowadzimy tam treningi typowo piłkarskie w szkole podstawowej w Sobolewie, jak również na boisku przy szkole podstawowej.
Mhm. Super. Bardzo Wam gratuluję i życzę dalszego rozwijania i zarażania pasją pi- piłkarską naszych dzieci z gminy Supraśl, z Grabówki, Zaścianek, Sobolewa, y, Henrykowa, ze wszystkich tych miejscowości.
Tak. Tak, my również bardzo dziękujemy, że, że tutaj burmistrz wspiera sport y, lokalny. Tak, dzieci na pewno będą zadowolone z tego, że będziemy mogli przeznaczyć na to środki, jeszcze bardziej usprawnić to wszystko. Będziemy mogli zorganizować festyn, na który chcemy dzisiaj już zaprosić y, burmistrza dwudziestego czwartego czerwca.
Mhm. Mhm.
Y, organizujemy tam na boisku przy szkole podstawowej.
Mhm.
Y, zjadą się wszystkie te dzieci, rodzice, więc będzie super zabawa.
Okej, dziękujemy.